Siemanko ludzie, z tej strony Esu, witam was w pierwszym odcinku Tibioradników, poradników do Tibii na moim kanale esogranie i w pierwszym odcinku szybciutko zajmiemy się, słuchajcie, rejestracją i tym, jak w ogóle do Tibii podejść, jakie powinny być pierwsze kroki, żeby do Tibii wejść, ponieważ jest to bardzo, bardzo skomplikowane. A tak naprawdę nie jest, ale mnóstwo osób mnie pytało, jak to zrobić, jak wejść do Tibii, Esu podaj linka do serwera Guardia i tak dalej, i tak dalej, gdzie ja wcale nie mogłem podać tego linka do serwera Guardia, mogłem jedynie podać link tibia.com i powiedzieć, żeby po prostu ta osoba, dana osoba, która pytała, po prostu do tej Tibii sama sobie weszła. Także stwierdziłem, że to będzie taki poradnik dla osób, które chciałyby zagrać w Tibie, ale nie wiedzą, jak się za to zabrać, nie wiedzą, jak się zarejestrować, nie wiedzą, o co chodzi, jakiego klienta pobrać, skąd pobrać, jak zarządzać swoim kontem, jak stworzyć postać, jak stworzyć parę postaci i tak dalej, i tak dalej. W innych częściach tego poradnika o Tibii na moim kanale będą informacje o pacu, o paku, czyli o Premium Account i tak dalej, i tak dalej. Więc słuchajcie, jeśli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie kanał. Gdzieś tutaj będzie adnotacja na tym filmie, a także w opisie. Także słuchajcie, zaczynamy. Ja nie lubię długich poradników i zwykle na YouTubie, jeśli już oglądam poradnik, to wybieram jak najkrótszy, gdzie będą po prostu proste i jasne informacje na temat tego, jak coś zrobić. Także zaczynamy, słuchajcie, Tibia. Po wejściu na stronę tibia.com, wszystkie linki będą w opisie oczywiście u mnie pod filmem. Po wejściu na tibia.com przywita nas coś takiego, tutaj możemy szybko się zarejestrować. Ja nigdy tutaj nie lubię tego robić, nie lubię się łączyć przez Facebooka, więc tutaj jest taki mały guziczek Already Registered, należy w niego kliknąć. Także słuchajcie, poradnik dotyczy osób, które dopiero zaczynają na Tibii i które dopiero chcą, sorki, które dopiero chcą zacząć w Tibie grać. Także słuchajcie, przenosi nas to na taką stronę, na tibia.com. Tutaj jest też takie dość ukryte wyrażenie Create Account pod Play Now. Play Now jest to guzik dla osób, które są już zarezerwowane. Tutaj jeszcze przy okazji możemy sobie zobaczyć na stronie, od razu mówię interfejs, możemy zobaczyć, ile osób jest w tym momencie online na wszystkich serwerach, a serwerów jest dużo, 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 dużo. W tym momencie, jak nagrywam ten filmik, jest ponad 6000. Tutaj możemy kupić premium przez oficjalną stronę, czyli tak jak prawdziwi tibiarze, prawdziwi tibijczycy zalecają, nie przez Allegro, bo można. To omówię sobie chyba w innym poradniku, słuchajcie, ponieważ tutaj jest dość dużo do omawiania, co można z tej strony powyciągać i tak dalej, i tak dalej. Więc po Create Account otwiera nam się, słuchajcie, otwiera nam się coś takiego. I już zaczynam mówić. Account name będzie to bardzo ważna rzecz. Słuchajcie, jeśli się rejestrujecie, rejestrujcie się sami, nie podawajcie nikomu absolutnie account name, to jest też bardzo ważne, ponieważ jeśli ktoś ma account name, to ma już łatwiejszą drogę do zhakowania waszego konta. Także wpisujemy tutaj po prostu jakąś nazwę waszą, jak chcecie. Nie proponuję nicka waszego lub imienia i nazwiska, proponuję Jakieś słowo z cyferkami i tak dalej, i tak dalej. Im dłużej, tym lepiej. Oczywiście e-mail, jak najbardziej musi być to e-mail, słuchajcie, działający, to będzie dla Was bardzo ważne. W przypadku, gdybyście stracili konto, gdybyście mieli jakieś problemy, ten mail będzie używany, więc użyjcie maila, którego faktycznie używacie, do którego macie dostęp, do którego pamiętacie hasło. Hasło też jak najtrudniejsze, mam dość długie hasło, mniej więcej takie. Mam, <laughs> no, dużo to, słuchajcie, trwa wpisanie takiego hasła, no ale czuję się przez to bezpiecznie, nie? Także hasło, ponowne hasło. I tutaj character name. Tibia oferuje nam opcję suggest name. Dobiera tutaj takie tibijskie imiona typu właśnie Kadria Atian i tak dalej, i tak dalej. Znajdziecie na Tibii sporo osób z takimi dziwnymi imionami i nie będziecie wiedzieli, czy ktoś faktycznie się tak nazywa i nazwał się osobiście swoją postać tak, czy raczej suggesta dał. Jeśli nie macie pomysłu na postać, zawsze może was Tibia uratować takim czymś i od razu automatycznie jest to akceptowane, ponieważ ten generator nazw generuje nazwy charakterów, czyli tych postaci, których nie ma w Tibii, więc na pewno się nikt nie przysra o to, że już jest taka postać. Jeśli już chcecie coś własnego, to uważajcie, ponieważ Tibia dość mocno potrafi przyczepić się do ludzi, którzy mają, nie wiem, nazwę odbyt na przykład, albo coś w tym stylu, więc też nie szalejcie z tym, chyba że chcecie później mieć ban konta i się bawić i od nowa expić kolejną postać i od nowa zakładać konta i tak dalej. Tutaj wybieramy płeć, mężczyzna, kobieta. Ja zawsze grałem mężczyzną, ale kobietą też jest fajnie pograć tak naprawdę, bo ludzie rzucają free itemy, a dodatkowo są nowe outfity, inne outfity dla kobiet, czasami nawet lepsze, moim zdaniem, lepiej wyglądające niż dla mężczyzn. Outfity to są stroje, które każdy gracz może sobie wyrobić, kupić i tak dalej, i tak dalej, żeby się jakoś wyróżniać w całym tłumie. World Location, słuchajcie, All Europe i North America. Jeśli jesteście z Europy, zakładam, że jesteście, klikajcie Europe, ponieważ wtedy jest większa szansa na to, że na waszym serwerze nie będzie lagów, nie będzie ścin, nie będzie kicków, że będzie po prostu bardziej stabilnie, ale niektórzy mówią, że na amerykańskich też sobie grają i jest spoko. Także ja proponuję zawsze Europe, robić filtrację na Europe, słuchajcie. I teraz wybór świata. To jest bardzo ważne. Dlaczego ja wybrałem Optional PvP, czyli świat tak naprawdę dla noobów, ciot i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Nikogo nie chcę obrażać. Specjalnie go wybrałem, ponieważ jestem streamerem, słuchajcie, i ponieważ jeśli ja nagrywam Tibię, to później ludzie mnie hejcą, ludzie mnie chcą zabić i tak dalej, i tak dalej. Na świecie Open PvP lub Hardcore PvP, gdzie jest player versus player PvP, gdzie po prostu Bez problemu mogą do mnie podejść wyższe levele i mnie po prostu zapieprzyć. Po parę razy nawet na stream. Dlatego ja wybieram Optional PvP. Czy polecam? Osobiście polecam, ponieważ jeszcze tak genialnie w Tibie nie gram, żeby się bawić w PvP, ale słuchajcie, opinie są różne, opinie są takie, że mnóstwo Tibijczyków uważa, że Tibia to jest głównie PvP, to jest klimat PvP i ja się z tym zgadzam. PvP jest naprawdę bardzo mocno kojarzone z Tibią, więc jeśli chcecie odczuć 100% Tibii, to zalecam Open PvP, ponieważ na hardkorze po prostu jest jedna wielka wojna i nikt nie gra, nikt nie expi praktycznie, z tego co wiem. Jest jeszcze retro, o którym można byłoby nagrać osobny poradnik. Jest to świat raczej dla weteranów, raczej dla osób, które grały w Tibie od dawnych wersji, od 7, od 7.4, może jeszcze od dawniejszych. Tutaj są zasady bardzo stare. Tak jak mówię, raczej jeśli zaczynacie Tibię, nie dotykajcie tych dwóch serwerów. Jeśli chcecie poczuć 100% Tibii, ale nie zagrać ze mną, ponieważ ja gram na Optional, wybierzcie Open PvP. Tutaj będziecie mogli kogoś pozabijać, ktoś może was zabić, możecie potracić itemy, możecie się powkurzać, no ale tutaj jest ten dreszczyk emocji na Open PvP. No a na Optionalu po prostu nikt z nikim nie walczy, jest to zabronione, jest to zablokowane. Po prostu jeśli wejdzie ci jakiś wysoki level na expa, to on nie będzie mógł cię zabić. Tutaj zawsze <laughs> proponuję kliknąć Change Game World, ponieważ możemy sobie wybrać od razu pod te nasze światy, typy światów. Także ja przypominam, że ja gram i streamuję na Optional PvP na Guardii i to jest ten trzeci świat od góry w tym momencie. Więc jeśli chcecie ze mną zagrać, to Optional PvP, Guardia, Agree na wszystkie regulaminy i Submit. I w ten sposób się zarejestrujecie, słuchajcie. A jeśli chcecie pograć sobie sami, na przykład nie na Guardii, tylko na jakichś innych, no to oczywiście macie do wyboru mnóstwo, mnóstwo różnych serwerów. Każdy jest w zasadzie taki sam, no ale na każdym są inne gildie, inna gildia potrafi dominować, inni ludzie, na niektórych jest więcej graczy, na niektórych jest mniej graczy i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, na Hardcore PvP jest w zasadzie tylko Inferna na Europie i na North America jest Dolera. I na Retro są 3, z tego co widzę. Nie, jest więcej, jest dość dużo na Retro. Także jeśli chcecie ze mną zagrać, powtórzę, zapraszam, słuchajcie, na Europę, na Optional PvP, na Guardię. Jeśli nie chcecie, wyborów jest dużo. Gra może wam również zasugerować, nie wiem, jak działa ten system, że on na przykład tutaj wybiera Olympę, czy to dlatego, że jest po prostu tam mało osób, czy coś takiego, ale no, tym razem Neranę, więc w zasadzie może być to losowe. Ja polecam Guardię. Po rejestracji konta, słuchajcie, po rejestracji konta logujecie się na swoje konto.
Tutaj nie patrzcie, że to jest Janusz, ja nie mam na imię Janusz, to jest po prostu konto kumpla zaufanego, który mi to dał i troszkę mi expił niektóre postacie, a po prostu ja teraz na nim gram. Także omówienie króciutkie konta będzie w innych, słuchajcie, poradnikach niż ten pierwszy, bo tutaj naprawdę można się długo, długo bawić i długo omawiać i ja na pewno to zrobię. Tak czy inaczej, tutaj będziecie mieli pusto, ponieważ nie będziecie mieli żadnych bohaterów na żadnych światach. Statusy też później mówię. Klikacie po prostu w Create Character, żeby mieć swoją pierwszą postać. Słuchajcie, no ja niestety muszę się, słuchajcie, zalogować. Także dajcie mi chwilę. Tibia bardzo często, słuchajcie, wylogowuje i trzeba po wiele razy się logować, niestety. I jeśli ma się długie hasło, to to boli. Więc Create Character klikacie i tutaj, tak jak mówiłem. Aha, okej, dobra, sorry, sorry, słuchajcie, tutaj od razu przy rejestracji w takim razie wam tworzy bohatera, więc jest spoko. Także wychodzi na to, że już zarejestrowaliście, już macie swoją postać, wybraliście świat, kliknęliście Submit. W tym momencie macie już to na swoim koncie. Tutaj w postaciach macie World. Status na razie nie jest ważny, możecie go ukryć lub go usunąć tą postać i tak dalej, i tak dalej. Ale przejdźmy, słuchajcie, do tibia.pl, skąd ja osobiście ściągam klienta, czyli tą wersję, którą mam na komputerze i z której można sobie pograć. Odpalić z pulpitu. Niektórzy lubią grać po prostu na tibia.com, a wygląda to w ten sposób, czyli po prostu w przeglądarce. Ja nie przepadam, wygląda to trochę inaczej. Gra się w ten sposób, że klika się play. Po prostu tutaj wybiera się swoją własną postać. Na przykład ja tutaj mam taką postać, klikam play, otwiera się okno i mogę grać w Tibie. I to troszeczkę inaczej wygląda, będzie to w innym poradniku omówione. Ja zawsze jestem fanem ściągania klienta najnowszego. Wchodzicie na tibia.pl, link jest w opisie pod moim filmem. Tu macie stare wersje różne, one są raczej do ściągania do OTS-ów, czyli do takich serwerów prywatnych graczy, gdzie na przykład jest OTS, powiedzmy na Tibie 8.6, tak? I wtedy trzeba ściągnąć klienta 8.6 i wtedy dopiero ten OTS się odpali, ponieważ on nie jest przygotowany na najnowszą. Więc ściągamy Tibie 10.77, w tym momencie jest to najnowsza. Wy, jeśli będziecie oglądać ten filmik w przyszłości, to prawdopodobnie będą kolejne update'y, kolejne Tibie. Także po ściągnięciu instalujecie, instalacja jest mega prosta, słuchajcie. I po wejściu do Tibii, do tego klienta, gdzie jest to, wypakujcie sobie po prostu to na pulpit, będzie taki ludzik z Tibią i będzie to wyglądało następująco. Okej, dobra. Po wejściu do klienta Tibii, słuchajcie, wygląda to w ten sposób, że mamy tutaj opcję informacji Get Premium, guzik, który zawsze jest, nawet jeśli już mamy premium konto, który będzie nas przenosił do strony i Enter Game. Przez Enter Game oczywiście wchodzimy do Tibii, ale zanim wejdziecie, polecam Wam proste Parę czynności, które szybciutko omówię. Lepiej je zrobić, zanim wejdziemy do gry po raz pierwszy. Zaczynając od góry, w General to będzie odznaczone. Kliknijcie to, żeby to było zaznaczone Tibia Classic Control. To jest absolutnie must have rzecz, którą naprawdę trzeba włączyć. Jeśli ktoś na tym nie gra, to jest albo jakimś hardcorem, albo po prostu ma, no nie wiem, na przykład 5 rąk albo coś takiego i jest to dość niewygodne. Także jeśli chcecie mieć wygodę i przyjemność grania z Tibii, ja polecam to. Niektórzy pewnie na tym nie grają i tak dalej, i tak dalej. Tutaj nie ruszajcie tego, niech to będzie zostanie, jak to jest. W grafice, no niestety, słuchajcie, niby są resolutions i tak dalej, i tak dalej, ale u mnie to nie działa, za każdym razem jest to samo, full screena też nie włączam. W Advanced, to jest bardzo ważne, słuchajcie. Tutaj będziecie mieli chyba 50 albo 30 czy 0 może ambient light, nie wiem, tak czy inaczej ten suwak na pewno nie będzie na fullu, jeśli tu wejdziecie. Aha, jeszcze DirectXa kliknijcie sobie. Jeśli macie dobry komp, a zakładam, że macie w miarę dobry kompy, to DirectX 9 będzie ok. Jeśli będzie wam strasznie lagowało, to zmniejszcie na DirectX 5. Także Ambient Light, słuchajcie, jest to światło, które jest to tak naprawdę gamma, jest to taki brightness, czyli suwak, którym możemy się pobawić, żeby się pobawić też efektami świetlnymi w grze. I teraz wygląda to tak, że po wejściu na Tibię mamy to dość nisko i w tym momencie, jeśli wejdziemy do jakiejś jaskini, gdzie jest ciemno, to nie zobaczymy praktycznie nic wokół siebie, wokół swojej postaci i dopiero mając pochodnie, źródło światła, magiczne światło, czyli czar, dopiero posiadając takie rzeczy rozświetli nam się to wokół naszej postaci i będziemy mogli grać. Słuchajcie, są plusy i minusy takiej metody. Plusem jest to, że jest super klimat, jest fajnie, jest klimatycznie, trzeba faktycznie nosić ze sobą pochodnie lub światło, lub czary kupić do światła. No i za każdym razem, jeśli ten czar zniknie, to ten czar trzeba od nowa aktywować. A tymczasem to, co ja Wam proponuję, to jest delikatne oszukanie gry, czyli ustawienie tego na stówę i w tym momencie mamy gammę tak wysoką, oczywiście to nie wygląda źle, to wygląda normalnie, mamy gammę tak wysoką, że po wejściu do najciemniejszej z najciemniejszych jaskiń, czy grobowca, czy cokolwiek, widzimy wszystko. Będzie to trochę ciemne, będzie to takie, no będzie widać, słuchajcie, sami to zauważycie, że będzie troszeczkę ciemniej, ale za to nie musicie w tym momencie ciągać żadnych świateł, żadnych świeczek, żadnych czarów, nie będziecie musieli zużywać żadnej many, nie będziecie musieli zużywać. Jest to takie delikatne oszukanie, plus to jest tak naprawdę bezpieczne, ponieważ widzicie cały ekran gry w tym momencie rozświetlony, a nie tylko kółko wokół siebie, które daje na przykład pochodnia. I w tym momencie widać na przykład już w rogu na przykład potwora, który idzie i który jest dość ciężki, więc ma się czas na wycofanie, a jeśli jest ciemno, no to ten potwór tak naprawdę się pojawi dopiero przy tobie. Także sami zadecydujcie, moi drodzy, czy chcecie delikatnie oszukać Tibię i trochę sobie poniszczyć klimat, ale jednak zwiększyć bezpieczeństwo z gry, czy chcecie postawić na klimat i ten ambient light sobie zmniejszyć i bawić się w pochodnie i tak dalej.
Tutaj nie proponuję nic zmieniać. Tutaj frame limit ja nastawiam zawsze na max i zostawiam, w zasadzie jest ok w tym momencie u mnie. W grafikach, w konsoli nic nie ruszajcie, w hotkeyach. Hotkeje omówię w innym filmie, ponieważ to jest osobna rzecz, to jest bardzo ważna rzecz dla Tibii, więc w tym momencie nie ruszajcie ich, nic nie, one i tak wam się nie przydadzą na początku gry. I tutaj też nic w tym nie ruszacie. Także wchodzicie do gry poprzez, słuchajcie, poprzez Enter Game. Wpisujecie account name, to jest to, co wam mówiłem. I tutaj stay logged in for a session klikacie. Jeśli nie macie jeszcze konta, a już pobraliście klienta, no to w tym momencie można kliknąć create account i zrobić to odwrotnie, niż ja mówiłem. I po wejściu aktywuje nam się, słuchajcie, aktywuje nam się konsola z naszymi postaciami, które stworzyliśmy. Jeśli stworzyliście jedną postać, to będzie tutaj tylko jedna postać z nazwą świata, plus na dole będzie napisane, czy jesteście free account, czyli darmowe konto, czy macie premium i ilość dni do skończenia premium. U mnie na moment nagrywania filmu jest 17. Także wchodzicie sobie, słuchajcie, wchodzicie sobie po prostu na postać, enterem i jesteście w grze, jesteście w grze. Ja tutaj już mam trochę wylewelowaną postać starą, SUDS-u, słuchajcie, na FID, także jesteście w grze i to, co robić w grze, to będzie już, słuchajcie, w innych poradnikach, jak zacząć będzie w innych poradnikach, także subskrybujcie kanał i zostańcie, słuchajcie, ze mną, oglądajcie, jeśli macie jeszcze pytanie. Sorry za ten pasek tutaj, który mi się tutaj nagrał, niestety źle rozciągnąłem to, ale nieważne. I tak już kończymy. Także na razie trzymajcie się, do zobaczenia. Jeśli chcecie zobaczyć poradnik, słuchajcie, jak zacząć od tego pierwszego levela, jak przyspieszyć sobie ten Rockguard, czyli tą taką wyspę, w sumie to się teraz nazywa Dawnport, wyspę dla nowicjuszy, jak ominąć na przykład samouczek, a jak przejść samouczek. Jeśli jesteście tego ciekawi, zasubujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz oczywiście. Będzie jeszcze więcej poradników z Tibii. Ja się już z wami żegnam, dziękuję i polecam. Słuchajcie Tibie, polecam serwer Guardia na non-PvP. I tyle. Trzymajcie się, ludzie, do zobaczenia, moi drodzy, i do zobaczenia w kolejnych seriach i w kolejnych poradnikach. Na razie, trzymajcie się i cześć, papa. I miłej gry w Tibie oczywiście. Papa.